Moi drodzy, chcę Was bardzo gorąco zaprosić do Karlina w niedzielę dziewiątego czerwca. Będzie to kolejna już dwudziesta siódma edycja biegu papieskiego, który od dwudziestu lat jest organizowany w Karlinie. Bieg główny na trasie z Domacyna do Karlina, ale wszyscy wiemy, że temu wydarzeniu oprócz biegu głównego towarzyszą biegi integracyjne dzieci i młodzieży. Jak to się mówi, od przedszkola do Opola, a właściwie od przedszkola do szkół podstawowych, gimnazjów. Impreza odbędzie się na Stadionie Miejskim w Karlinie. Wszystkich bardzo gorąco i serdecznie zapraszam. Spróbujmy swoich sił, nie bójmy się wyzwań. Co prawda jest to dystans, który jest dosyć wymagającym dystansem, bo piętnaście kilometrów biegu głównego to jest dla niektórych nie lada wyzwanie. Ale myślę, że warto podjąć to wyzwanie dla siebie samego, dla jakiejś intencji, którą każdy z nas biega, po to, żeby zyskać na zdrowiu. Jeszcze raz bardzo gorąco zapraszam w niedzielę dziewiątego czerwca do Karlina.